Hejcie kochani, witam Was na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy robić dwie koszulki tie dye. Jeśli was, Wam się taki filmik spodoba, zostawcie kciuka w górę i zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału. I co? I wpadnijcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Yy, tam na Instagramie jestem bardzo aktywna, więc zapraszam Was. Więc teraz przechodzimy do filmiku. Okej, a więc kupiłam takie dwa barwniki. Yy, różowy i kupiłam błękitny. Yy, w Pasmanterii w zwykłej, więc możecie też to dostać. Yy, kosztowały cztery złote jeden. Wiem, że na Allegro są tańsze, ale mm, wychodziło mi to korzystniej, jakbym poszła, bo drogo mnie by kosztowała przesyłka. Będę farbować taką koszulkę na ramionczka. Yy, I będę kosz- farbować taką koszulkę zwykłą białą. Okej, więc my już teraz przeniesiemy na tamten stół, bo mam tam naszykowany stół. Nie miałam niestety żadnej planszy, takiej planszy malarskiej, jakieś coś w tym stylu. Yy, więc wykleiłam to gazetami i takimi kartonami. Kartonami? Yy, zobaczycie zaraz. I zaraz będziemy farbować. Jeszcze znalazłam skarpetki do farbowania, więc będziemy też skarpetki farbować. Yy, tak, zapraszam tutaj. <laughs> Mój kamerzysta. Tutaj sobie przyszykowałam wodę z czajnika gorącą. Yy, I zaraz będziemy wsypywać tutaj proszek. Znaczy ten barwnik. Okej, jest git. Yy, I tak, w jednym zrobimy różowy, w drugim niebieski. Yy, błękitny znaczy się. Wskoczę tylko po nożyczki. Okej. A więc teraz będziemy... Yy, tak to wygląda. Jest to bardzo... Yy, pewnie nie widzicie, ale no trudno tutaj teraz. Zobaczcie, będzie to. Na początku nie będę aż tego tak dużo wsypywać, bo nie chcę też, żeby mi się to właśnie... Może coś za, dużo, za mało wlałam wody, więc sobie tutaj na, na, na kominek odłożę. Okej. Teraz będziemy wsypywać różowy. Różowy wsypałam cały. Tak mi się wydaje, że tego różowego było mniej. Albo może mi się wydaje, bo inną mam ten... Inną miskę, większą. O, tak się prezentuje pierwsza koszulka, jaką będę farbować. Jeszcze chwilkę poczekamy, myślę, z tymi barwnikami. No, ten już się rozpuścił.
No, ten też. Już nie ma. Idę tylko po strzykawkę i wracam. Będę to farbować w wiadrze, <laughs> żeby tutaj e, nie pobrudzić. Składam tą koszulkę tutaj. Mam nadzieję, że widzicie. Ona jest biała cała. I na początku zacznę od niebieskiego. Będę ją trochę polewać.
Tak losowo rzucam to. Mega fajnie to wygląda według mnie.
Teraz przechodzimy do kolejnej koszulki. E, tak, ale teraz nie wiem, jak to mam wyjąć. Chyba muszę jakieś rękawiczki skombinować. Mm, albo po prostu to wyjmę rękami, ale idę po miskę, żeby to włożyć do miski, bo nie będę kładła na stół. Nie wiem, mam taką ogromną miskę i do tej miski właśnie muszę teraz to włożyć. Ja mam nadzieję, że się nie pofarbuję. Spróbuję. To jest od kwasu. Okej, a więc zakładam takie gumowe rękawiczki, bo innych niestety nie miałam w domu. Takie do sprzątania, wiecie o co chodzi. Tak to prezentuje się mega ładnie, według mnie to wygląda. I ją teraz przekładam do tej miski zielonej. I zostawiam ją na, yy, zostawiam ją na czterdzieści osiem, na dwadzieścia cztery godziny powinna ona stać, tak od sześciu do dwudziestu czterech godzin, więc wrócę z tą koszulką jutro.
Będzie w komentarzu, jak kamerzysta się sprawuje.
Się boję, że to wiadro zafarbuje, ale nie wiem. Dobra, wkładamy taką bluzeczkę do wiadra i znowu ją będziemy polewać. Dobra, i teraz skarpety. Nie wiem kompletnie, jak to zrobić. Dobra, może jakoś to tak poskręcam? Bo po prostu tak zawinę.
Dobra, ta skarpetka już jest pofarbowana, teraz y, pofarbuję drugą tak samo i wrócę do Was jak już pod, za dwa dni. Hejcie kochani, teraz właśnie mm, do, już minęły dwadzieścia cztery godziny, jest dwunasta, mm, a mniej więcej o tej wczoraj zaczynałam. I wczoraj po dziesięciu godzinach, czyli tak około dwudziestej drugiej było, no, dwudziestej trzeciej, o dwudziestej trzeciej to było jedenaście godzin, e, zdjęłam te koszulki, bo już wyschły i wrzuciłam je do pralki. I one się wyprały, no i po, potem je powiesiłam na wieszak, znaczy na suszarkę, <laughs> aby wyschnęły. No i trochę są jeszcze wilgotne, ale już mogę Wam je pokazać w sumie. I jeszcze wczoraj dodałam, dodałam dwie koszulki, bo mi zostało jeszcze barwnika trochę. I złączyłam z różowym, różowy z niebieskim i wyszedł fioletowy. Ona mi się tak podoba. Tak mi się ona podoba, że nie wiem, bym ją najchętniej teraz założyła. Jest mega ładna, mi się mega podoba. Kolejna koszulka, którą robiłam, jest to koszulka yy, ta na, krót-, na ramionczka. Ona tak wyszła, szara ona była. I ona tak wyszła. Właśnie najwięcej barwnika było tutaj na dole, a nie wiem dlaczego tak w sumie się stało. A chciałam ją trochę przyciąć, ale w takim razie nie będę jej przycinać, chociaż może... No nie wiem. No zobaczymy. Zobaczymy. I tak, teraz dwie, kolejne dwie koszulki, które dorobiłam. Jedna jest mojej siostry, a druga jest moja, ponieważ ona też chciała, żebym jej trochę jedną zrobiła, więc jej zrobiłam. Akurat ta mojej siostry wyszła na najładniej, ale zobaczycie zaraz. Yy, ta, to jest taka kolejna, ona miała już wzorek taki tutaj. Patrzcie, ale ona już jest taka stara, więc ją tak zrobiłam, żeby, wiecie, ma barwnik, a mega ładnie wyszła, mi się podoba mega. Najlepsza koszulka według mnie, co mi się najbardziej podoba, ale to jest mojej siostry. Mm. I właśnie ona właśnie jest najładniejsza, według mnie najlepiej wyszedł ten wzorek zawijas. Mm, to jest taka. No sami napiszcie w komentarzach, która jest według Was najlepsza. Teraz już przyszedł czas na skarpetki. Powiem Wam, że skarpetki mi chyba najgorzej wyszły. Na początku Wam pokażę jedną. Ta, która prawie tak malutko miała tego barwnika, to jest tak wyszła. Najgorzej w sumie one wyszły. A ta druga to jest taka. Najbardziej właśnie te koszulki mi się najlepiej podobają, więc nie polecam Wam próbować ze skarpetkami, ale do spania mogą być <laughs> fajne, bo nie wyjdę w takich na miasto przecież. I tak to już by było na tyle z tego filmiku. Dziękuję Wam za obejrzenie go. Do zobaczenia w następnym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Buziaczki, pa pa!